Lampy do Volkswagena Touarega. <clears throat> Słuchajcie, te nawet źle nie wyglądają. Ten klosz nie był robiony, aczkolwiek ja go jeszcze będę polerował, tak żeby usunąć te jakieś tam przebarwienia, jakieś dziurki po kamyszkach, piasku i tak dalej. Także ten klosz jeszcze będzie ładny. Druga jeszcze jest rozebrana w tym momencie, także trzeba oczyścić z pozostałości kleju. Ale chcę Wam pokazać to, dlaczego ta lampa słabo świeci, czyli to, co się kryje za szkłem soczewki, jest lustro, które powinno odbijać światło. Właśnie to lustro odpowiada za jakość światła, za odpowiednie ukierunkowanie, moc i tak dalej. I jeżeli to lustro jest zniszczone, wypalone, matowe, czarne, no to strumień światła nie jest odbity prawidłowo. Tak powinno takie lustro wyglądać. A takie jest wyjęte z lampy, także tu jest odpowiedź, dlaczego lampy słabo świecą.